You very much indeed, uh, Missus De Monte, Mister Liberadzki, you have one minute, please.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, pani komisarz. Byłem pytany w Szczecinie i w Świnoujściu zarówno przez armatorów, jak i przez przedstawicieli portów, to cóż nowego nam zafundujecie? I otóż myślę, że możemy sobie odpowiedzieć, że my zaproponowaliśmy wam, drodzy portowcy, ludzie morza i rybacy, rzecz następującą. Zunifikowany system nadzoru środowiskowego zarówno w części sportowej, jak i w części żeglugowej. Po drugie, że proponujemy zintegrowanie tego w skali całej Unii Europejskiej. Chciałbym tutaj być przekonanym, że mówimy następująco. Osiągniemy większy stopień czystości, mniej wypełniając biurokratycznych formalności. I że tym sposobem możemy osiągnąć pewien poziom, który wszyscy uznają. Tak, chcemy chronić, ale za to będzie mniejszy wysiłek biurokratyczny. No i żeby być w tym samym tonie, jak tutaj koledzy, chciałbym podziękować zarówno Wim van de Campowi, którego akurat w tej chwili nie ma, tobie, Gesine Meissner, również Knutowi Fleckensteinowi, Paweł za naszą współpracę w Komisji Transportu. Panie komisarz, dziękuję za te pięć lat razem. Pozdrawiam.
Thank you very much indeed. Uh, once again, uh, best wishes uh, to esteemed colleague uh, Liberadzki, not just from the TRAN Committee, but from the Bureau also. Uh, best wishes to you. And now, Mister Caputo, uh, for one minute. Go ahead, sir.
Grazie, grazie Presidente. Attualmente gli operatori dei trasporti marittimi devono soddisfare troppi requisiti e fare diverse dichiarazioni ogni volta che una nave fa scalo in un porto. Il problema.